Potoki. Zerwały się wichry i uderzyły w ten dom. On jednak nie runął, bo na skale był utwierdzony. Bracia kapłani, pośród nich dawni i obecni kapelani Solidarności, księże Stanisławie, siostrzeńcu świętej pamięci pana Alojzego Szablewskiego, panie wojewodo, panowie posłowie, senatorowie, komendanci Morskiego Oddziału Straży Granicznej, panie komendancie Wojewódzkiej Policji, drodzy marynarze, związkowcy, samorządowcy, kombatanci dróg niepodległej, droga rodzino świętej pamięci Alojzego, synowie Jacku i Gabrielu, drodzy przedstawiciele mediów, Telewizji Gdańsk, jego oddziału, Telewizji Trwam, Radia Gdańsk, Radia Plus, drodzy dziennikarze. Wspólnota eucharystyczna zgromadzona na żałobną modlitwę pamięci i wdzięczności. Drodzy przyjaciele świętej pamięci Alojzego, podkreślam, prawdziwi przyjaciele tu obecni. Pozostajemy w okresie wielkanocnym, a więc pośród nas wciąż staje zmartwychwstały Chrystus ze słowami: pokój wam, z nadzieją, że życie nasze się zmienia, ale się nie kończy. Z nauką, że życie jest mniejsze od śmierci, że Bóg jest Panem życia i śmierci. Chociaż śmierć stanowi wciąż wielką tajemnicę i zagadkę. I nikt z nas jeszcze nie przeszedł, nie wrócił z tamtej strony. I dlatego w sztuce i poezji przedstawiana jest jako brama, jako coś, co rozpoczyna wejście w nowy świat. A brama, dopóki zostaje zamknięta, pozostaje dla nas tajemnicą.
Bowiem nie wiemy, co znajduje się za tymi drzwiami. Ale nie jest to już tajemnica dla świętej pamięci Alojzego Szablewskiego, którego dzisiaj żegnamy z tego świata i którego życie dzisiaj wspominamy. On już jest za tą bramą doczesności. Niejako śmierć wyrwała go z tego świata, mimo wspaniałego podeszłego wieku. Śmierć przychodzi powoli, bądź przychodzi jak złodziej. I nawet wtedy, kiedy jesteśmy do niej przygotowani, zawsze budzi smutek, bowiem powstaje po człowieku wyrwa, puste miejsce. Nie tylko w tych ławkach świątyni, do której uczęszczał, która dzisiaj przyjmuje doczesne szczątki jak matka, świątynia Sanktuarium Matki Bożej Fatimskiej. Bracia i siostry, słuchaliśmy słów Pisma Świętego o domie budowanym na skale, odśpiewanym pięknym barytonem przez kapłana. Słuchaliśmy słów świętego Pawła z listu do Filipian: nasza ojczyzna jest w niebie. I dzisiaj możemy powiedzieć, że nasza myśl biegnie do tego nieba z pewnością tam, gdzie przebywa już świętej pamięci Alojzy. Żegna go Gdańsk, żegna Gdańsk jako obywatela tego miasta i tak zasłużonego. Żegna ojczyzna, a narodził się już do nowej ojczyzny, ojczyzny niebieskiej. Uczestniczymy w pogrzebie. A czym jest pogrzeb? Jest pożegnaniem, często trudnym, połączonym z tęsknotą za życiem, za zmarłym, ze wspomnieniami, z wdzięcznością, z dziękczynieniem za życie. I to, co powiedziałem we wprowadzeniu do mszy świętej, towarzyszy nam dzisiaj pamięć i miłość. Pamięć o tym, kim był, jakim był, i żegnamy go z miłością, którą pozostawił w naszych sercach, kochając i ucząc, jak kochać drugich. A więc jedno i drugie, pamięć i miłość po świętej pamięci Alojzym Szablewskim zostaje bardzo bogata.
Dane mi było osobiście go poznać, szczególnie podczas tych spotkań w siedzibie Solidarności. I znałem go tak fizycznie od 9 lat.
Dobrze? Proszę do ławeczki.
Osobowość bardzo bogata i życie bogate.
Prosiłem do ławeczki.
A pamięć i miłość po takich osobach jak świętej pamięci Alojzy Szablewski, to możemy powiedzieć, to nasza tożsamość narodowa. I dobrze, że pochylają się dziś sztandary Kompanii Reprezentacyjnej Marynarki Wojennej, że jest warta honorowa, pochylają się sztandary Solidarności, bo to cząstka naszej tożsamości narodowej, która pozostaje, a jednocześnie i odchodzi. Świętej pamięci Alojzy, gdybyśmy otworzyli jego księgę życia, to odczytamy, że urodził się 4 lipca 25 roku w Tczewie i od najmłodszych lat był przepełniony miłością do ojczyzny. W czasie II wojny światowej był żołnierzem Armii Krajowej, walczył w Powstaniu Warszawskim. W roku 1950 zostaje karnie wydalony z wojska. Za co? Jak określili funkcjonariusze Urzędu Bezpieczeństwa, za fanatyczną postawę religijną. Bo wtedy wyznanie wiary znaczyło wstecznictwo, znaczyło fanatyzm, brak postępu. A chodził do kościoła na niedzielną mszę świętą zawsze i wtedy, kiedy był w mundurze. Coś na ten temat też wiem i z własnego doświadczenia, gdy wcielono nas do wojska alumnów seminarium w 1965 roku. Służyliśmy w Kołobrzegu, potem w Szczecinie, w Budowie koło Złoczowa usuwaliśmy skutki pożarów w koszarach i biegaliśmy w niedzielne poranki do Ojców Zmartwychwstańców do kościoła. Z przepustek. Za to był ZOK, czyli zakaz opuszczania koszar, kara albo areszt.
W 1952 roku został zatrudniony jako projektant w Biurze Projektowo-Konstrukcyjnym Stoczni Gdańskiej imienia Lenina. W trakcie pracy w stoczni skończył studia na Politechnice Gdańskiej na Wydziale Budowy Okrętów. A potem życie, tak jak wielu stoczniowców, związało się z wydarzeniami grudniowymi. W pamiętnych strajkach brał udział na Wybrzeżu w grudniu 70 roku, następnie w czerwcu 76 w proteście w Stoczni Gdańskiej. W 79 roku uczestniczył w manifestacji w rocznicę grudnia 70 roku i w rocznicę uchwalenia Konstytucji 3 maja w 1980 roku, kiedy było to święto zakazane. A w sierpniu 80 roku uczestniczył w pamiętnym strajku w Stoczni Gdańskiej, a od września tegoż roku 80 historycznego został członkiem Prezydium Solidarności. Brał udział w pracach związanych z realizacją pomnika poległych stoczniowców i zaraz po wybuchu stanu wojennego brał udział w strajku. Wówczas został przewodniczącym Komitetu Strajkowego. Jego postawa jako przewodniczącego uratowała stoczniowców także przed niepotrzebnym przelaniem krwi. Bracia i siostry, drodzy telewidzowie, drodzy radiosłuchacze, przypomnijmy niektóre, dziś można powiedzieć, stwierdzenia, może nawet prawie slogany. Ale w takiej sytuacji, w takiej atmosferze pogrzebu i pożegnania człowieka, który stanowi część historii, nie jest zakłamany, bez zaprzaństwa, bez umizgów. Trzeba powiedzieć, że Solidarność wyrosła z poczucia krzywdy. Przecież brakowało wolności i godności pracy ludzkiej. Wyrosła z pragnienia sprawiedliwości, odnowy moralnej, społecznej i gospodarczej naszej ojczyzny. Z ducha Polski nieujarzmionej, która nie zapomniała jeszcze o korzeniach wyrastania z niepodległości do wolności. Z ducha Polski wiernej, idącej starym ojcu szlakiem, świadomej, że do wolności wyzwolił nas Chrystus. Wielu z Was dziś tu obecnych tworzyło wspólnotę Solidarności. Byliście kolegami, koleżankami, Szliście wraz z Solidarnością drogami jej służby i walki, dzieląc wspólnotę etosu myślenia, działania, i porwał was wtedy, przed laty, ten pamiętny wicher wolności i nadziei. I to wasza konsekwencja, wasza determinacja, wasze cierpienie, wasza wierność ideałom Solidarności odmieniła bieg dziejów naszej ojczyzny, więcej przekreśliła także w wymiarze międzynarodowym pojałtański porządek Europy. Solidarność rodziła się w geście splecionych, solidarnych dłoni, w zawierzeniu Bogu, w modlitewnej wspólnocie. Przypomnijmy, ranek 18 sierpnia uchyliło się jedno skrzydło bramy Stoczni Gdańskiej. Przyszedł do strajkujących ksiądz Henryk Jankowski, proboszcz parafii Świętej Brygidy, kapelan Solidarności, którego brak czujemy do dziś, któremu wyrządzono także tyle krzywdy, zapomnienia, a nawet poniewierki. Mówiłem o tym w czasie pożegnania jego uroczystości pogrzebowej. Ale w Bazylice Świętej Brygidy, gdzie proboszczem dziś jest ksiądz Ludwik Kowalski, jest nowa ambona, dzieło profesora Wawrzyńca Sama, żyjącego. I jest ona znakiem hołdu i pamięci dla księdza Henryka Jankowskiego, który wtedy przyniósł strajkującym słowa umocnienia i nadziei, a posłał go do stoczni świętej pamięci kto? Ksiądz biskup Lech Kaczmarek, o czym też zapominamy. Biskup Lech Kaczmarek. I wtedy ksiądz Jankowski obdzielił ich skarbem największym, chlebem życia, ciałem Chrystusa, celebrował mszę świętą, do czego nawiązał Ojciec Święty w swoich przemówieniach w czasie pobytu w Gdańsku, w Gdyni, dając za przykład świat pracy, który poza chlebem tym doczesnym czekał na chleb życia, modlił się, chciał uczestniczyć we mszy świętej.
I ważne sceny z jego ofiarnego życia zostały utrwalone na jej ścianach. Gdy ksiądz Jankowski błogosławi Najświętszym Sakramentem przy historycznej bramie numer 2 stoczni, odprawia mszę świętą dla strajkujących. Na platformie kolejowej rozdziela materialne wsparcie rodzinom internowanych i spowiada robotników w czasie strajku. I właśnie w tej scenie upamiętniony został kto? Pierwszy spowiadający się, a był nim świętej pamięci Alojzy, który, jak wspominają strajkujący, pierwszy z odwagą ukląkł, by wtedy, a nie wiadomo co miało się jeszcze stać i dziać, skorzystać z sakramentu pokuty i pojednania. I ta scena jest utrwalona i zakuta w spiż przy tej ambonie. Bo niestety SS nie chciał tych zdjęć i ich nie ma. A ma upamiętniać Solidarność, prawda? I historię. Więcej. Uczyć, przekazywać etos. I 15 grudnia 1981 roku po drugiej pacyfikacji stoczni został aresztowany i przetrzymany w areszcie śledczym w Gdańsku. A w maju 1982 roku wyrokiem Sądu Wojewódzkiego w Gdańsku został skazany na 2 lata więzienia w zawieszeniu. A po wyjściu z więzienia był współzałożycielem i szefem Tymczasowego Komitetu Założycielskiego Solidarność w Stoczni Gdańskiej. Do roku 1988 był aktywnym współorganizatorem pomocy dla rodzin osób represjonowanych, a tyle ich było. W maju i sierpniu 1988 roku był przewodniczącym Komitetu Strajkowego w Stoczni Gdańskiej. A gdy Polska przeszła przemianę ustrojową w 1990 roku, świętej pamięci Alojzy przeszedł na emeryturę. Jednak służba Rzeczpospolitej Narodowi się nie skończyła. W latach 91-95 działał w Zjednoczeniu Chrześcijańsko-Narodowym, a w latach 96-2000 w Ruchu Odbudowy Polski, ROP. I od 91 roku do 93 był posłem na Sejm Rzeczypospolitej Polskiej. Gdzie są jego koledzy?
Świętej pamięci Alojzy Szablewski dążył zawsze do zgody, nie do pieniactwa. Swoich oponentów ideowych pytał: jest pan Polakiem? I podsumowywał: no to się dogadamy. Dążył do jedności, ale prawdę nazywał prawdą, a kłamstwo kłamstwem. Wiedział, że przeszłość Polski może być zbudowana jedynie na fundamencie prawdy. Był bardzo twardy, wymagający, ale niestety i uparty. Chociaż do działacza czy polityka, a nawet księdza i czy biskupa, to trzeba odnieść słowo już nie uparty, bo czym innym jest upór, ale stanowczy. Bo czym innym jest upór, a czym innym stanowczość, decyzyjność w imię prawdy. I taka postawa świętej pamięci Alojzego sprawiła, że nigdy się nie ugiął pod wpływem wielu nacisków, ale był bardzo zaangażowany w życie religijne. Z pewnością ten wątek podniesie jeszcze w słowie swoim ksiądz proboszcz Piotr Tworek. Potrafił połączyć miłość do Boga z miłością do ojczyzny. I w latach 70. wraz z innymi stoczniowcami budował kościół na Przymorzu pod wezwaniem Najświętszej Maryi Panny Królowej Różańca Świętego. Stąd tu obecność księdza Andrzeja, proboszcza. Wspierał budowę sanktuarium Matki Bożej Fatimskiej na gdańskiej Żabiance, czyli tu. Miał tu swoje miejsce w ławce i w swoim parafialnym kościele uczestniczył regularnie we mszach świętych i nabożeństwach fatimskich, które bardzo umiłował. Bracia i siostry, drodzy uczestnicy tej pogrzebowej uroczystości, odnieśmy się jeszcze do słów dzisiejszej Ewangelii według świętego Mateusza.